Halo, witam. Ja jestem Marcisław, wy jesteście wy. A oto Still Life dwa. Oto jest wejście do szybu, a oto jest lina. Wydaje mi się, że, sprowadzi-, że wejdziemy dokładnie w miejsce, w którym już byliśmy. Mhm. To jest zabawne, bo ta winda jest po jednej i po drugiej stronie tej samej piwnicy. Hmm? Telefon.
Yes, Claire?
I have a bit of information for you. The former owner of the truck remembers a name, sort of. Something like Parson or Carson or Manson. It's not much, but it's enough to exclude the rest of the phone book.
Nicely done, Claire. I better watch out. You'll have my job if I'm not careful.
In your dreams. I'll let you chase the villains. I'm just fine here behind my microscope. See you later.
Po czwartym wejściu w to miejsce mogliby już sobie dać spokój z tą muzyką. Czy tutaj mam... A!
These look like drops of blood. Or tomato juice, I guess. But for some reason I'm leaning toward the first theory.
Okej, pobrać próbkę. Nie zauważyłem tego wcześniej. A widoczne jest nawet krew ludzka grupa zero R H plus, chyba wysoki poziom cukru. Krew jednej z ofiar mordercy, Joyce Dickinson. Wypadałoby chyba teraz jeszcze, no tutaj widać stąd, że jest plama. Wypadałoby otworzyć też te barachła. Coś, czego nie zrobiłem jako ta... jako Paloma. Wydaje mi się, że tutaj są te numery. To jest Paloma sto dwadzieścia dziewięć. Czterocyfrowy, czyli zero jeden dwa dziewięć. Joyce sto osiem. Nie, to jest Janet, to jest Joyce. A co jest tam napisane?
Joyce, as in Joyce Dickinson, the second victim.
Co tam jest? Na końcu jest trzy. Gówno widzę. sto trzynaście? Chyba? Chyba nie? Hmm. Uznajmy, że tak. Czy jak to zapalę, to będzie ładniej widać? Zgasiłem. Ale niczego to nie zmienia.
Joyce, as in... It's locked.
Okej. sto trzynaście, sto dwadzieścia dziewięć, tam jest jeszcze jakieś dwieście coś. I sto osiem. Wydaje mi się, że o to chodziło w tej zagadce. Już troszeczkę czasu temu było. sto dwadzieścia dziewięć? Nie. Tak? Nie. sto trzynaście? To poszło. Okej, czyli inne ofiary, więc będzie jeszcze zero dwieście dziewięć, to była Dora. Też nie. Jakie tam jeszcze były numery? sto osiem? Dobra, w, w dupie to mam. To jest głupia zagadka i nie chce mi się nawet jej... O, to manekin.
A label with Hawker's name on it. Something tells me the killer's not too fond of him. A label with Hawker's name on it. Something tells me the killer's not too fond of him.
Nie mam pojęcia, skąd mam wziąć te numery. Nie psiknę tutaj płynem uwydatniającym. Okej, to był numer, którego nawet nie mam pojęcia skąd wziąłem, chyba z dupy.
Tu nie ma żadnych wskazówek. Chociaż chwila, bo zdobyliśmy... A, dobra, już pamiętam. Wywiady. W dokumentach są wywiady. jeden zero dwa dwa, zero dwa dwa dziewięć i zero jeden jeden trzy. O to chodziło w tej zagadce. zero dwa dwa dziewięć i ostatni jeden zero dwa dwa. No to są kolejne manekiny.
This label's for me. Okay, I think I got the message.
Na pewno? Ja nie do końca.
Hernandez's name is on the label, as long as it's just a dummy.
Przecież to jest atrapa, to jest cholerny manekin. Coś tutaj mogę zrobić?
The killer left a message. Dead?
Nie, dobra. Idziemy dalej. Wracamy na górę. Bo tu już raczej nie zostało nic. Z tymi deskami mogę coś zrobić? Mogę tylko spojrzeć, że są zrywane.
Half the floorboards are pulled out.
Co wydało te dźwięki?
I'll get there. I just need a little more time.
Nie mam za bardzo nic więcej do roboty.
Ej, przechodzimy przez drzwi i nagle lądujemy na, na dachu. Dziwna sprawa. Ja też to mogę się temu przyglądać, ale nic z tym nie mogę zrobić. Nic też tutaj nie ma. Czy ja jakiejś małej pierdółki nie zrobiłem? Czy ja muszę wszystkie podłogi przejrzeć, bo w sumie ej. Jak znalazłem tą jedną plamę krwi, którą zostawiłem, to nagle dostałem wiadomość od Claire. O to chodzi? Mam wszystkie poszlaki zebrać? E? Coś jest.
There are marks on the ground. Looks like a heavy object was dragged from here.
Ale nie da się tego zbadać. To to było to... Ej! To są drzwi.
There are marks on the ground. Looks like a heavy object was dragged from here.
Tam coś jest za ścianą. Jakieś schowańsko. Nie zauważyłem tego wcześniej. No, jest tutaj ewidentnie zarys jakichś drzwi. Jest coś więcej na podłodze? Chyba nie. A! Tu pod drzwiami.
The floor has been scrubbed in this spot. Not a good sign.
Czego mam użyć? Uwydatniacza?
Given the amount of blood, someone's not having a good day.
Dajcie próbkę. A coś tam. Krew jednej z ofiar mordercy Janet. Nie pamiętam nazwiska. A w tej rozdziałce gówno widać. Jeszcze coś było? Nie, to było to... A!
There's something shiny on the ground. What is it?
Penseta? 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 Nie.
This can't po-
Pensetą nie da się tego nawet sprawdzić. Jak użyję do zdejmowania odcisków palców, to drze mordę.
It'll never work.
Spray? Też nie.
It's not this.
Skaner?
Czujnik?
It's not this.
A chwila, mogę używać rzeczy... Mikroskop?
Looks like little pieces of broken glass. Gotta take a sample.
Nie mam pojęcia, skąd to się bierze. Pensetą? Mam. Czyli najpierw musiałem się przyjrzeć pod mikroskopem, bo mam taki słaby wzrok. Kawałki rozbitego... rozbitych okularów należących do ofiary. Chyba wszystko tutaj. Strasznie dużo czasu zajmuje mi zrobienie niczego. Co się stało?
I'll get there.
Zbagowane czasami naprawdę strasznie. A w tym terrarium był wąż.
Looks like there's no... The ground is wet here.
Co to znaczy?
Metal grate.
Mogę tu gąbki użyć? Nie. Przedmiotów się używa na zupełnie innym znaczniku. Przełaź kurna przez te drzwi. Że nie może ich zostawić otwartych. To by trochę światła przywróciło. Czy tutaj cokolwiek widzę? O, jak tak zrobię, to, co, to coś widzę. Ale tu nie ma nic. To są drzwi. Są drzwi.
There's something here, but I can't see a thing.
Tu są drzwi. Nie mogę niczego na niczym użyć, bo nie ma... To?
The oil lamp's empty. I'm gonna have to fill it if I want some light. Shit. I hate playing with fire.
Dlaczego niby? Znaczy, to jest dość normalne. Niestety spotkałem wielu ludzi, którzy... A i teraz muszę... Muszę iść po te zapałki, co nie? To jest marnowanie czasu. Inne rzeczy można podnosić, kiedy tylko się zechce, ale zapałki... Zapałki tylko jak masz dobry powód. Bo jesteś jednym z tych wielu ludzi, którzy mają mentalnie pięć lat i bardzo boją się zapałek, gazu.
I have no other choice.
Dobra, może ja jestem troszeczkę skrzywiony psychicznie, bo pracowałem w bardzo fajnym miejscu i musiałem sobie radzić na różne sposoby, żeby tylko nie zamarznąć w trakcie pracy.
There we go. The lamp is lit. One more match and I would have cracked.
Czemu niby? W poprzedniej części... Okej, coś się zepsuło. W poprzedniej części nie było nic powiedziane o tym, że Wiktoria boi się ognia.
Electronic lock. It keeps the door secured.
Wiem, że jesteśmy już po czasie mocno, ale... Znaczy, wy pewnie nie wiecie, bo skróciłem ten odcinek mocno. Tutaj nie było nic.
That's it. The door's open.
Okej. Ale te drzwi też były strasznie na widoku. To, że gra kazała mi tak bardzo łazić wokół nich, to już jest tylko rzecz gry. Spore pomieszczenie. Jakaś torebka.
Ah, it stinks of chemicals.
Więc tu pewnie przygotowywał i przechowywał całe to świństwo.
Size seven and a half. These must be Hernandez's shoes.
Po co tu zestaw głośno głośnikowujący? Mam głośnik. Na chuj mi.
Copies of autopsy reports on the killer's victims. They are addressed to Paloma Hernandez. The killer must have taken them from the motel room.
Niech se ta muzyka gra.
Pile of retro music C Ds. Oh, so nostalgic. Hernandez's purse and lipstick. Looks like the lipstick was used to write with.
A. Co to?
Looks like a few pages from a student thesis. No name, but it's on U S C letterhead. U S C's a university in Los Angeles, I think. I have to talk to Claire about this. It seems an interesting lead to follow.
Albo czerwony śledź. Zadzwońmy.
Oh, Vic, where would you be without your favorite coroner?
Eee.
I think I have something new to help I D the killer. I came across a few pages of a thesis on cinema on U S C letterhead. U S C's a university in L A, right? I think the killer was a student there.
It's a very interesting lead. I'll contact the university and get a list of possible candidates.
Okej. To możliwe, że są jego papiery.
I have to go. Call me if you've got...
Kabel do zasilacza. Nie mam miejsca i no teraz się zaczyna to żonglowanie ekwipunkiem.
Collection of animal skulls. Are these trophies or objects of study? Both, I guess.
Co jest tu?
The computer's on.
Strasznie mały taki desktopowy.
Maybe I can analyze the system by connecting the key from the kit.
A. Eee, baza danych? Nic. Analiza komputerowa.
Security system worthy of the paranoid. Not surprising.
Zabezpieczony hasłem użytkownika. Wysoki poziom zabezpieczenia, aktywne połączenie internetowe z zaporą. Użytkownik, morderca. Wymaga hasła. jeden dziewięć A cztery sześć.
Damn, it's password protected.
Błędne hasło. Strzelam, że żadno z tych haseł mi nie pomoże. To drugie to było chyba kuwerty. Drugie najczęstsze hasło, jakie widziałem.
This phone seems to be working. This phone seems to be working.
I to wszystko.
This phone seems to be working.
Fiszki? Fiszki mi nie pomagają, a te akta też nie.
The computer's on.
Wiktoria dzwoni. E, Claire dzwoni. Odbierz, kurde.
Vic, that's it. We have a name. Our suspect's name is David Carson.
Nice job, Claire. You're the best.
You can say that again. I love solving puzzles, but you're the one who found all the pieces.
We make a hell of a team. Finally, we have a solid suspect. Have you found a photo?
Not yet, sorry. I- I'm still searching. I'll call you back as soon as I have something.
Thanks again for your help, Claire.
Okej, dokończmy to. Co ta muzyka? Ciało...
Oh, this poor woman's body seems to have been here for a while. Ah, one of her hands has been chopped off.
Co zabrałem? Próbka skóry. Analiza chemiczna.
Unbelievable. She's been dead for over fifteen years. Why has this sicko preserved her body?
Kto to jest? Pierwsza połowa tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego. A ta muzyka mogłaby przestać, kurde. Jesteśmy w trakcie śledztwa, a nie w trakcie pościgu. Mam jeszcze sporo miejsc do przeszukania, to nie jest tak, że już stąd wychodzę czy coś.
Lots of chemical products on this shelf. I'll have to open his own lab.
Ale to jest głośne. No, przestało.
It's sealed.
Kurde, ja tam mam sposoby na zamknięte rzeczy.
An outfit like the one the killer wears. It's not my size. This box has everything he needs to shackle the victims. No visible marks.
Hmm. Hmm? No visible.
It'll never work. There's a bit of blood on the box.
Krew. Ludzka grupa A, coś tam. Ellen Doringan? Już nie pamiętam, jak się nazywały te ofiary. Nazwiska, bo imiona jeszcze mniej więcej. Tu są kolejne drzwi. I cały czas wymagają karty.
It's locked. Electronic lock.
Tak, wiem. Klucz elektroniczny. A.
There are marks on the ground.
No.
Looks like a heavy object.
Tak, wiem. W sumie nie jestem pewien, który obiekt. Nie pamiętam, co było w tym pomieszczeniu, a nie było w tam, a było wcześniej tam. Pewnie wiele rzeczy. Mamy jeszcze stół.
An autopsy table. Recently used. If Miller saw this, he'd faint dead away.
Hm. Poproszę próbkę.
E, krew ludzka, grupa zero.
Mendez's blood.
Balony?
Shit, there's so much of it that does not bode well.
Aha. Jest chyba dobry moment, żeby się na razie zatrzymać, bo przeszukaliśmy całe pomieszczenie. Najpewniej zaraz będziemy mogli wejść na górę. Zabrałbym ten kabel zasilający. Może się kiedyś przydać. Tak samo jak ten głośnik. Młot bym wywalił. Ale to w kolejnym odcinku, gdyż ten jest wystarczająco długi. Mam nadzieję, że się podobało. Zostawcie like, jeżeli tak. Do zobaczenia w kolejnym. Kochani dzieci Boże. Siema.